Chodźcie ze mną na premierę Minecrafta w Polsce. Trwają przygotowania. Strefa zapowiada się rewelacyjnie. Zielona ścianka. Czek. Premiera jest w IMAXie. No to wbijamy. Wow. Minecraftowe kosmetyki. Zacznijmy od makijażu. Dobra, robimy diamencik. A jaki kolor jest najpopularniejszy?
Myślę, że różowy, ale panu będzie dobrze w niebieskim.
Nie, prawdziwy mężczyzna różu się nie boi. I lecimy.
Dobra, robimy różowy.
Śliczny. Zwiedzamy dalej. Dzień dobry. Czy to strefa McDonalda?
Owszem, dzień dobry.
Co można u was wygrać?
Wygrać? No dostać faktory.
Poproszę. Dziękuję bardzo. Są i lody. I nie uwierzycie, kto mi pozazdrościł pięknego.
Ja też chcę takiego creepera, proszę pani, też takiego chcę.
Z tej samej strony?
Tak, też takiego wybuchowego jak u tego pana.
Dobra.
Dzień dobry. Jak wygrać chipsy?
Trzeba zagrać w grę naszą. Można wygrać koszulkę albo skarpetki.
Zaczynamy. Mam tutaj pomocnika i będziemy wygrywać. Crafting. Mm. Zobaczcie. I teraz tu drewienko. I mamy drewnianą łopatę. Brawo, dwa zaliczone. I trzecie, y, złote spodnie. O kurde.
No to tutaj
O, to tu będą, tak. Mm.
jest, tutaj będzie.
Poproszę koszulkę. Eleczka. Lody są. Koszulka wygrana. A teraz zagramy o ciasteczka Oreo. Tutaj jest tworzenie muzyki własnej, a tutaj ciasteczka. Nikt nie widzi.
Dziękuję bardzo. Zamocz.
Rewelacyjne. Z lodami, zobaczcie. W lodach. Mm. A co to jest? Spróbujemy wygrać w karty Uno.
Na niebieski.
Dobra, super. I teraz niebieski dowolnie, tak? Zaczynamy. O! Haha.
Wow!
A co tam, dopóki nikt nie widzi. Natalia, polecam zanurzyć ciasteczko w lodach. Poważnie. Ludzi przybywa, zobaczcie. Opłaciło się przyjść przed czasem i wygrać koszulkę, to idziemy dalej. Zobaczcie, kogo spotkałem. Sprawdzimy, czy nie przyklejone. O, nie przyklejone. To? Przyjdę po filmie, tylko im nie mówcie. Mamy to! Nie! A było tak blisko. Teraz się uda. Jedzie, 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 jedzie. O, idealnie. Mamy to. Ajaj, nie jest mi to pisane. Patrzcie, ten ziomek to ten ziomek. Ścianka, gwiazdy na ściance, wywiady. I jeszcze jedno, nie dowie się nikt.
Ile razy pokonałeś Final Bossa?
Zero.
A doszedłeś chociaż do końca?
Tak.
Idziemy oglądać. Chipsy. Które są ostre? Pepsi czy woda? Czy film będzie trzy D? I znów się spotykamy i oglądamy. Ja już jestem po filmie. Film jest rewelacyjny, naprawdę. Warto, zabierajcie dzieciaki, maszerujcie do kina. Naprawdę polecam. Będą tłumy.